Siema widzowie, z tej strony Miqqerski i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj niestety musimy się niestety pożegnać z Brawl Stars, ponieważ już nie będzie go na moim kanale, ponieważ jak właśnie teraz wchodzimy w BlueStacks, to właśnie jeśli chcemy zagrać w Brawl Stars, to on zwyczajnie nie działa. Po prostu się automatycznie wyłącza, więc nie da się już w niego grać na komputerze. No i niestety on również nie będzie się pojawiał na moim kanale. A szczerze mówiąc, właśnie naszykowałem ponad 30 skrzynek do otwarcia na koniec sezonu, no i niestety wszystko na marne, ponieważ nie nagram z tego odcinka, ale za to zamiast Brawl Stars teraz będzie się pojawiała seria Minecraft Survival. No ale niestety już nie będzie Brawl Stars, więc ja chciałem wam tylko tyle przekazać i z wami się żegnam. Pa, pa.